Witajcie kochani. Dzisiaj zapraszam Was na bardzo szybki, prosty jabłecznik. Pokażę Wam, jak zrobić kruszonkę, ciasto kruche, a oto przepis. Zapraszam. Przygotuj ze mną tą pyszną kruszonkę. Potrzebujesz szklanka mąki pszennej, połowa kostki masła drobno posiekane sto gram, połowa szklanki cukru sto gram. Wszystkie składniki ze sobą połącz, następnie zagnieć na typową kruszonkę. Kruszonka gotowa. Odstawiam sobie ją w chłodne miejsce, najlepiej do lodówki. Dwie szklanki mąki. Dodaj dwieście gram masła pokrojonego w kostkę. Połowa szklanki cukru sto gram. Wbij dwa jajka. Jeśli chcesz, aby Twoje ciasto było bardziej kruche, możesz użyć samych żółtek. Wszystko ze sobą wymieszaj, połącz, a następnie zagnieć ciasto. Ciasto już mam zagniecione, zobaczcie, tak wygląda. Teraz musimy je rozwałkować i wyłożyć na blaszkę. Następnie ciasto najlepiej zawiń w rulon i rozwiń już w foremce. Tak przygotowane ciasto ponakuwaj widelcem. Teraz czas przygotować jabłka. Jabłka myjemy, strugamy. Do tego przepisu potrzebujecie dwa kilogramy jabłek. Jabłka zetrzyj na tarce na grubych oczkach. Starte jabłka odciśnij z nadmiaru soku. Następnie, jeśli lubisz, możesz dodać do takich odciśniętych jabłek cynamon. Jeśli nie, możesz to pominąć. Na ciasto wykładam odciśnięte jabłka. Następnie wykładamy na jabłka kruszonkę. I tak przygotowane ciasto ląduje w piekarniku. Ciasto wkładamy do nagrzanego piekarnika sto osiemdziesiąt stopni na około pięćdziesiąt minut. Pachnie cudownie. Mm. I ta przepyszna kruszonka. Uwielbiacie kruszonkę? I tak wygląda jabłecznik już przekrojony w środku. Mnóstwo jabłek, przepyszna kruszonka. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!